Tak skończyć, bo jak są urodziny, to muszą być prezenty. Paweł, masz e, e, w gronie e, swoich znajomych uczniów fantastycznych i e, niezastąpionych przyjaciół. To jest prezent od nas wszystkich dla Ciebie, dla szkoły. Możesz to otworzyć?
Ekspresyjnie rozrywamy papier.
Teraz może pójść muzyka.
Jest!
Wow!
Żebyś
Ktoś wiruje na parkiecie. Szyk i urok, sznyt i styl. Ocho, gancho, lapis, giro, wił, ciał dwóch gra, argentyńskie tango płynął, że się w oku kręci łza. Kim tangero ten niezwykły? Szczupła postać, koci krok. Każda tańczyć może tylko z jedną, lecz wszystkich przyciąga wzrok. Corte, vuelta i cortada, buta błysk i w przepaść skok. Czy to Paweł tańczy tango? Czy to czarny tańczy kot? Po Gardelu jest Canaro. D'Arienzo, quiero verte una vez. Adios, muchachos. Nikt nie płacze, bo po tangu walc też jest. Nie mujeres regulares jego przeznaczeniem są. On partnerkę mieć niezwykłą musi w swoim abrazo. Kogo weźmie do milongi? Ewelina boska jest. Lecz Małgosia, Marta, Ola też z nim tańczyć chcą duet. Ostry rytm. To już milonga. Traspie w tył, to w przód, to w bok. Traspie w tył, to w przód, to w bok. Ile trwała ta milonga? Może chwilę, może rok? Gdy skończyli, gdy ostatni z pięknej tandy wybrzmiał ton, w naszych oczach cienie dalej wirowały. Sin razón.
Tango Lublin to jest miejsce, w którym dusza tanga gra. Andrzej też jest tutaj z nami. Niech więc Tango Lublin trwa. Dzięki, Pawle, za wzruszenia, które tańcząc dajesz nam, ale także za marzenia, które każdy spełnia sam.
Dobra, super. O, dziękuję. <laughs> Fantastycznie. Prawda? Jest jak papirus.
Teraz to na pamięć trzeba by Paweł.
Ja nie powiem, jak to szybko życie leci, ale cieszę się, że jesteście i że my mieliśmy tu okazję przybyć na ten jubileusz. Dziękujemy za zaproszenie. Tańczcie dalej tak jak tańczycie, bawcie się tym i kolejne dziesięć lat. No.
Sto lat.
Sto lat. Sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. W zdrowiu, w szczęściu, w pomyślności, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. W zdrowiu, szczęściu, w pomyślności, niechaj żyje nam.
Życzenia dla nas wszystkich.